Przyjechałem do Ikei, ale nie po meble, tylko po klopsiki, które będziemy jeść razem z Robertem jutro. Kupiłem 9 opakowań, mam nadzieję, że wystarczy. Ale aromatycznie pachną. Są bardzo przyciągające samym zapachem, więc mam nadzieję, że nie będzie to złe jedzenie. Robert, szykuj żołądek, ja biorę się za przygotowywanie tego dla nas. 61 kulek jest w jednym opakowaniu. Tak w ogóle to ma to bardzo mało cukru, dużo białka, no i sporo tłuszczu. Generalnie 191 kalorii na 100 gramów, czyli 1910 kalorii na taką paczkę. Myślę, że takie partie po 100 kulek będą idealne, więc 4 razy będę musiał wstawić piekarnik, żeby to miało rację bytu. Czekam, aż piekarnik się nagrzeje, kulki za chwilę będę wstawiał, a w międzyczasie zrobię sos śmietanowo-ziołowy, żeby pasował idealnie w połączeniu z tymi kulkami. Pierwsza partia wleciała do piekarnika. Sosik ładnie nam gęstnieje. Gotuj z Maksymem, mówię. No właśnie, bo ten odcinek przygotowywany jest z okazji 400 tysięcy na kanale Maksymalnie, z czego bardzo się cieszę. W tym momencie brakuje 3000, nagrywam to z wyprzedzeniem. Ciekaw jestem, jak to będzie wyglądać dalej. No i mam też dobrą informację od tego tygodnia, co środę i co sobotę odcinek na Maksymalnie, także 2 odcinki tygodniowo postaram się dla was wrzucać, postaram się być regularny. A ty zostaw łapkę do góry i subskrypcję, jeśli doceniasz moje starania. Do zobaczenia za chwilę, no wracam do przygotowywania szamy. No i to się nazywa sosik. Naraz robię 182 klopsiki. Wrzuciłem do piekarnika ostatnie klopsiki, sos już gotowy. Zaczynamy godzinę wcześniej. Robert napisał, że jest dyspozycyjny, dlatego czekam na ostatnią partię i lecę do firmy. Nie jadłem śniadania celowo, wczoraj wieczorem też się nie najadałem. No dobra, mamy sos i 400 klopsików. Głodny?
Głodny, płodny, bezrobotny.
I zły.
I zły, bardzo zły, bo od rana nic nie jem, jest godzina 15:30.
Ja aż się pocę z głodu.
Tak naprawdę witam wszystkich widzów maksymalnie, pozdrawiam was. Fajne z was wariaty w ogóle. Co jeszcze miałem powiedzieć, że są fajni, tak?
Tak, są fajni, bo to jest odcinek na 400 tysięcy subskrypcji robimy.
Bardzo dużo subskrypcji, to jest 400 tysięcy ludzi. Na następnym wyzwaniu zjemy 400 tysięcy ludzi. Dajcie łapki w górę, to zjemy człowieka.
Przygotowaliśmy dla was specjalne wyzwanie, w którym podejmujemy się zjedzenia 400 pulpecików.
400 kozich jajec. I Maksym całą noc te jajca z tych kóz wyciągał, więc teraz będziemy je jeść. Nie, to są klopsy z Ikei, jest ich 400 i mam nadzieję, że nie umrzemy.
Mam dla ciebie jeszcze trochę sosu, gdybyś miał ochotę.
Kochani, tutaj bardzo prawilnie jest sosik do tego, żurawinka, tak jak w Ikei, więc nie musicie wybierać mebli, żeby najeść się klopsików, miśki kochane.
Żurawinka.
Bo jak weźmiemy dużo, to one się sypią. Ja to sobie położę 10.
O, to ja sobie sypię je. Widzieliście kiedyś taką górę klopsów?
2, 4, 6, 8.
Czy to nie jest... Oj, jeden uciekł. O, dwa uciekł.
12.
A ten stół na szczęście był myty rok temu, więc nie ma problemu.
14. 16. Na szczęście jest duży.
Ja sobie sosik na razie...
18.
Uuu, żurawinka, panowie.
20.
Słuchajcie, powiem wam tak.
Ja przygotowywałem.
Klopsiki są cieplutkie.
Są, no.
Żurawinka jest gęsta. Bon appetit, Maksym.
Smacznego, Robert.
O Boże. Ale pyszny. Jeżeli Maksym byłby moim partnerem i chodzilibyśmy do Ikei, to byśmy ciągle jedli klopsy. Myślisz, że w Ikei są oscypki? O nie, to jest jedyne miejsce w Polsce, gdzie nie ma oscypków. Bo ostatnio widziałem w Sopocie oscypki. I pomyślałem sobie, to jest przesada, serio. W Sopocie oscypki na plaży. Nie będziemy liczyć, to nie będziemy wiedzieć, że zjedliśmy.
Ja wiem, ile wrzuciłem sobie na talerz.
Łeb jak sklep, kochani, łeb jak Ikea. To jest Maksym.
Wrzucam równo po 20.
A jakby Maksym był w Ikei, powiedzmy, do złożenia sobie. Możesz sobie kupić Maksyma, nawet brzmi Maksym jak coś z Ikei. Kupujesz sobie Maksyma, składasz go w domu i zje wszystko na przykład. Nie masz psa, kota, odkurzacza?
Zamykasz lodówkę później na ten.
<laughs> Na Maksyma. Jeżeli chcecie sobie zniszczyć życie albo żołądek, zostańcie youtuberami.
Nagrywajcie odcinki ze mną.
Nagrywajcie odcinki z Maksymem. Traćcie zdolność ruszania się wieczorami. Zepsujcie sobie jelita, układ trawienny. Po to, żeby mieć tak zwane wyświetlenia i lajki.
A najlepsze w tym wszystkim jest to, że od tego tygodnia po 2 odcinki w tygodniu.
Każdy lekarz ci powie, że lajki są ważniejsze niż zdrowie. Maksym, czy ty znasz makro tych?
16.
Dla ludzi, którzy liczą kalorie i wiedzą, jakie ten...
18. Tak, one generalnie mają bardzo dużo białka. Ja w domu, jak przygotowywałem, to pokazałem tabelę kalorii z tyłu. One mają...
To białko to nie wątpię, martwię się o ile mają tłuszczu.
Tłuszczu ma 13 gramów na 100 i tyle samo białka.
O! O! O!
191 kalorii na 100 gramów. O, już trafiłem takiego zimnego.
Ja zbliżam się do 35. Piszcie, jaki jest wasz rekord prywatny, jeżeli się ze starą zjedli klopsów, tylko nie na spółkach. Ciekawe, czy ludzie pracujący w Ikei jedzą tylko w stołówce Ikei. Czy dla nich na przykład takie klopsy to jest dzień powszedni i tylko to jedzą?
Na śniadanie. Obiad, kolacja.
No? No, oni mogliby wygrać.
Już nie chce mi się gryźć nawet.
<clears throat> Pomyślcie, że na przykład nie umiecie nic w życiu, ale lubicie dużo jeść. Rzućcie wyzwanie Maksymowi.
Myksamowi. Cześć, tu Myksam i kanał Maksymalnie.
Chodź, klopsika zjedz, przywitasz się z widzami kanału Maksymalnie.
Hejka wszystkim, nazywam się Wiktoria, widzę, że chłopaki tutaj jedzą. Nie, dziękuję.
Nie chcesz?
Nie dziękuję, naprawdę.
Mamy 4 kilo, nie chcesz?
Nie, nie, nie chcesz.
A co to jest?
Klopsy z Ikei.
<laughs> Jak tam?
No. Jak ta żurawinka ci wchodzi?
Dobrze. Tylko że ja wiesz, dokładam żurawiny jako dodatek, a nie część dania.
No, ja też. Nie jestem taki głupi. A ile jest porcji w Ikei w sklepie?
Jak to?
Jak kupujesz w Ikei, to ile dostajesz?
Ja kupowałem kilogramami.
Nie, ale jak jesteś normalny.
Aha, to nie wiem. <laughs>
<laughs>
Nie, jest spoko.
No, fantastycznie jest. Ja mam spoko zarezerwowane dla innych sytuacji życiowych, nie jak 60 klops próbuję w siebie wcisnąć.
Robert będzie odmawiał randkę dzisiejszą. Kolację, umówił się.
No.
No i <laughs> weź tylko dla siebie.
Cześć, ja nie jem. <laughs> Czemu? Ach, długa historia. Jedziemy do Ikei? Kupić ci pościel? To się od razu na nią zżygam.
Kupić ci klopsa?
<laughs> To jest fantastyczne, że jakbyś nagle zaczął żygać, to ona myśli, o Jezu, niedobrze mu.
Kupić ci klopsa?
Zwymiotował troszkę i <laughs> nagle wyżygujesz 170 klopsów. I trwa to, wiesz, trochę za długo.
Tą górę, co tu była, to z powrotem robisz.
I na ojejku, nie weszło mi to.
Ojejku, <laughs> ojejku.
Obiad mi nie wszedł, ona wiesz, wow.
Jeszcze z kolacji z wczoraj trochę.
I nagle się zmniejsza dwa rozmiary.
No, już mogę zjeść. Ale myślę, że już nigdy w życiu nie kupisz klopsika z Ikei.
Ja powiem więcej. I uwaga, wiem, że ludzie w to nie uwierzą. Nigdy nie jadłem klopsików z Ikei. To jest mój pierwszy raz, tylko ja nie wiedziałem, że je się je po 180. <laughs> Bo jakbym ja wiedział, to bym je wcześniej z matką na przykład wrzucił. 4, 5, 6, 7. Niesamowite, one zaczynają wyglądać ohydnie. Gdzie wyglądały apetycznie, mój mózg zaczyna je pojmować jako coś obrzydliwego, żebym więcej ich nie jadł. Tak z moją byłą. Jak się z nią rozstałem, to nagle przestała mi się podobać w ogóle, znaczy jak mnie rzuciła za innego faceta, ale to historia, jak będziemy jedli krzesła z Ikei, zjemy 400 krzeseł.
400 krzeseł.
<laughs> No nie jest dobrze, no powiem tak, no. Bywały lepsze momenty w życiu, na przykład jak byłem w szpitalu i mocno mnie wszystko bolało, to było przyjemniejsze niż to, co teraz się dzieje ze mną.
Ja mam 60 zjedzone.
O kur...
Za mamusię. Dzisiaj dzień mamy, to za mamusię.
Słońce zachodzi nad moim światem, powiem ci powolutku.
Mi już właśnie buzia mnie boli.
Fajny pomysł z tym wyzwaniem. 400 klopsów. Ile to było kilogramów jeszcze raz?
6.
6 kilo, no. Dobra, Maksym. To tyle, jeżeli chodzi o mnie.
Naprawdę?
Nie mów tego takim tonem, jakby to było takie proste zjeść więcej niż 70 klopsów, dobra? Przed nagraniem myślałem, o fajnie, ponagrywam sobie z Maksymem. Teraz myślę, o, nie chciałbym nigdy z nim nagrywać nic już. A jakby tak taką randkę zrobić, że dziewczynę zabierasz na przykład i robisz z nią wyzwanie, kto więcej zje. I jak ona wygra, to wygrywa twoje serce i płaci rachunek jednocześnie.
A jak przegrywa?
Jedyny pozytywny akcent z tego odcinka to ta czapka.
Bardzo fajna. Dwa kartki A4, zszywacz, znacie ten klimat.
Dwa kartki A4.
<laughs> Właśnie ja wymiękam. Przepraszam cię, ale...
Ja po jednym wkładam do buzi jeszcze, ale... Jak to zjem, to 80 będzie.
Zaraz idziemy z Maksymem pierdolić klocka 3-kilogramowego. Ej, wiesz co się kurde prosi zrobić? Wojnę na klopsy. I zacząć obrzucić to wszystkich za tym, po prostu klopsami.
Z takim sosem jeszcze czerwonym.
Ale w Bogusia byś rzucał, wszystkie by zjadł. Wszystkie. <laughs> I by tak rósł. <laughs> Jak postać z gry, kurwa.
Jak Mario, kurwa, grzyby.
I zjadłby taki wielki.
Głową do dachu dotyka. Mimo tego, że nie udało się pokonać tych 400 klopsików, mam nadzieję, że odcinek się podobał. Jeśli tak, pamiętaj, by zostawić łapkę do góry i komentarz z propozycją na wyzwanie dla mnie. Dodatkowo zostawiaj suba, bo zbliżamy się do 400 tysięcy, jest mi bardzo miło. Z tej okazji właśnie powstał ten film i film w sobotę również będzie z okazji 400 tysięcy, także do zobaczenia w sobotę o godzinie 10. Dzięki, że byliście na kanale Maksymalnie.